To był majstersztyk techniczny, jeśli idzie o przepchanie tego w Sejmie. Natomiast politycznie, to gdybym miał dzisiejszą wiedzę, to bym nie zgłaszał uchwały lustracyjnej. Uchwała lustracyjna nie została zrealizowana. To jest jej główna wada. I chodzi o to, że mm, Antoni Macierewicz, zresztą mój kolega szkolny, e, miał polecenie, tak była, brzmiała uchwała, ujawnić agentów U B i S B, yy, będących tam senatorami, posłami, wojewodami, ministrami, yy, sędziami, prokuratorami, to chyba wszystko mniej więcej. Może o czymś zapomniałem. Natomiast, natomiast Antek ujawnił tylko tych agentów U B i S B, którzy już nie pracowali dla U O P. Czyli nie ujawnił czterech piątych agentów, tych najważniejszych, bo służby specjalne z tych ujawnionych zrezygnowały, czyli znaczy, że to są nieważni agenci dla służb. No, z dobrych agentów się nie rezygnuje. Czyli ujawnił zupełnie nieistotnych agentów, natomiast istotnych nie ujawnił. Oprócz tego niektórych nie mógł ujawnić, nie mógł ujawnić trzech kategorii agentów. Tych, którzy są w zbiorze specjalnym, do dzisiaj są nieujawnieni. Druga kategoria są ci, którzy byli in pectore. Generał Kiszczak przyznał, że jest, było kilku agentów, którzy w ogóle niczego nie podpisali. Nie było z nimi żadnej umowy spisane, wszystko było na gębie, płacono im, że tak powiem, poza tym to była, to była druga kategoria agentów, a trzecia, której nie ujawnił, byli to agenci W S I, bo, bo dotyczyło to agentów S B, a nie dotyczyło agentów, agentów W S I. Są całkowicie nieujawnieni. Yy, I w Sejmie ówczesnym, ówczesnym na tych czterystu sześćdziesięciu posłów było co najmniej trzystu piętnastu agentów, agentów służb specjalnych, ale wszyscy głosowali, ale, ale większość głosowała za, żeby się nie ujawnić, bo każdy z nich myślał, że on jest tym jedynym agentem, a cała reszta są to ludzie, żeby, żeby się nie dekonspirować, głosował za. Eee, nie mieli czasu się skonsultować, bo majstersztyk zresztą było zrobione błyskawicznie, z biegu, prawda? Nie mieli czasu się skonsultować, sobota zresztą chyba nawet. Nie mieli czasu się skonsultować, skonsultować ze swoimi oficerami prowadzącymi, prawda? To wszystko tak się działo. E, także to był majstersztyk, natomiast skutki tego były fatalne, dlatego że ci agenci się, się zorientowali, ilu ich jest. Powstało coś na kształt partii agentów. Przedtem każdy myślał, że oni, oni są jedyną czarną owcą. A teraz nabrali siłę, zobaczyli, ilu ich jest, prawda, jakie mają poparcie społeczne i tak dalej. Się bardzo wzmocnili. Także ja wierzyłem naiwnie, że Antek wszystkich ujawni, się ujawni, ktoś komuś za pomordzie, prawda, ktoś tego, będą, będą trzy dni zamieszania i będzie spokój z tym wszystkim. Czasem okazało się, no, że, że wyszło inaczej i jak, jak ma pan wrzód To są dwie metody postępowania z wrzodem. Pierwsza to jest wycisnąć w całości spirytusem salicylowym, prawda, dokumentnie wydusić, wysmarować. Druga metoda, nie ruszać. Natomiast metoda naciąć go, naruszyć i zostawić, to jest najgorsza, bo dopieje wszystko naokoło. I niestety uchwała lustracyjna była właśnie takim nacięciem wrzodu i gdybym wiedział, co się stanie, to jej nie zgłaszał.
Dziękuję.